No dobra, panowie, zobaczymy, czy to odpali. Po ponad miesiącu stania włączyłem akumulator. Trochę pedałem trzeba podpompować. Do gaźników benzynkę oczywiście. No i zobaczymy. O, jeszcze trochę. Bez obaw. Tyle stała. No i chodzi. No. Za dużo gazu nie można od razu, bo się dławi. Zawsze trochę pedałem trzeba na gaz, leciutko. Minimalnie. Żeby sobie pochodził. Nie ta godzina, panowie, nie ta godzina, jest po drugiej. Benzyny trochę jest, także do Kalisza na, yy, na targi ślubne jeszcze się dojedzie. Mhm. Jeszcze za mało. No dobra, cho- jakoś chodzi. No to co, no to byłoby na tyle, no. Sześć garów przepalone, odpalił. Jest dobrze, okej, no to do następnego.